No.
Witam, cześć. Jesteśmy w miejscowości Krępa. Po mojej lewej stronie działki, które Wam gorąco polecam. To Przemkowski Park Krajobrazowy. Graniczymy z Naturą dwa tysiące. W ofercie jest trzydzieści działek w granicach dziewięćset, tysiąc, tysiąc pięćset metrów. Przepiękne miejsce, sucho, wrzosowiska. Myślę, że jedne z niewielu takich działek w Polsce. Zachęcam do zakupu, do kontaktu bezpośrednio ze mną. Proszę, piszcie lub do kontaktu z Wiesławem Gadkiem z Biura Nieruchomości W G N w Głogowie. Od miejscowości takich jak Głogów czy, czy Polkowice jest stosunkowo, rzekłbym, bardzo blisko. W dzisiejszych czasach nieważna jest odległość, ważny jest czas. Także do Głogowa mamy około siedemnaście minut, do S trójki, którą pojedziemy sobie czy w stronę Legnicy, czy w stronę Zielonej Góry mamy dziesięć minut. Do Polkowic jakieś dziewięć, jedenaście, zależy jak, jak jedziemy i o której godzinie. Dużo ścieżek rowerowych w tej miejscowości i w okolicach, czy w ogóle na terenie Przemkowskiego Parku Krajobrazowego. Są to działki budowlane, tak? Są to działki budowlane, czyli zwróćmy uwagę na to, że nie są to działki rolno-budowlane, bo takie stwierdzenie w nomenklaturze nieruchomości nie występuje. Są to działki wtedy rolne. Te działki są działkami budowlanymi. Nie ma tutaj planu zagospodarowania przestrzennego, ale jest wydane, wydana zgoda na budowę. Są to działki budowlane. W drodze jest woda, za mną tam w tyle dalej jest kanalizacja, jest prąd. Tak jak widzimy, dojazd jest drogą asfaltową. Do Radwanic jest około pięć minut. Serdecznie polecam. Więcej na temat działek znajdziecie w opisie. Tak jak mówię, no, znajduje się tutaj takie ptactwo, którego już nigdzie więcej w Europie nie zobaczycie. Jest, przyjeżdżają ornitolodzy z Niemiec, z Holandii, z Danii, z Belgii. Także serdecznie zapraszam, pozdrawiam, trzymajcie się.